Pamiętacie moment, kiedy pierwszy raz mieliście mikrofon w ręku? Bo ja właśnie jakoś nie mogę sobie przypomnieć.
Ja pamiętam, śpiewałem e, w galerii handlowej e, jako chyba sześcio-siedmiolatek.
Czy to mnie jakoś przeraziło, czy jakoś... No, no, no.
E, piosenkę Idziemy na jagody, na jagody. Pomyliłem się w pierwszej zwrotce, popłakałem się, zszedłem, to leciało dalej, jakieś tancerki z
Mhm.
Aż tak!
O,
przedszkola dalej, ja do mamy w ogóle
Podkówka.
jaki słodziak.
i pocieszyła mnie dwadzieścia minut, tam program leciał dalej, w galerii handlowej wyszedłem i już ten.
Jeszcze raz zaśpiewałeś, czy
I
Było spoko.
już nie?
Od początku.
tak, tak, zaśpiewałem. No ja miałem cały występ, tancerki, moje koleżanki z grupy z przedszkola, wiesz, za mną, z
Nice.
Alright.
pomponami. I, ale pomyliłem się i to był mój <laughs> pierwszy, ale wyszedłem, wyszedłem ponownie.
Ale, ale widzisz, wyszedłeś drugi raz.
Tak.
Młodzi ludzie no, nie, nie często mają, wiesz, okazję być na tak dużej scenie z, wiesz, taką oprawą i z takim nagłośnieniem, więc oni się tak trochę skradają, nie, nie do końca wiedzą jak.
No u mnie to było tak, że ja grałem na pianinie i śpiewałem przez pierwsze, przez kupę lat, tylko i
Mm.
Okej.
wyłącznie, wiesz, było granie i śpiewanie, więc ten mikrofon trzeba było się jakoś przysunąć do niego.
Mhm.
No tak, tak.
No, no, no.
Później dopiero znalazłem odpowiedniego klawiszowca zdolnego w swoich pierwszych zespołach i wtedy się...
Z Dolnego Śląska.
Tak, nie, nie, to jeszcze we wcześniejszych zespołach, które na samym początku. I wiesz, i wtedy za, zacząłem pracować z tym statywem, ale zakochałem się w statywie z kolei wtedy. A ty, Kleo?
Okej.
No i właśnie nie mogę sobie przypomnieć. Wydaje mi się, że byłam bardzo malutka i to było przed komunią, bo pani od religii, moja katechetka, zobaczyła, że ja śpiewam, no to oczywiście, wiecie, to już mia- miała osobę, która jej będzie zaraz śpiewać w kościele. Może przez to później gospel śpiewałam, nie wiem.
A?
No w każdym bądź razie chyba pierwszy raz w kościele i to mi się tak spodobało, bo wiesz, ten głos się jeszcze bardziej niósł, wiesz,
Tak.
O, tak.
tak wow.
Reverb wbudowany.